Hej, witam was w kolejnym odcinku Oxygena. Tutaj mam ścianę, która przepuszcza gaz. I dopiero ostatnio uświadomiliście mi, że ta rafineria, kiedy produkuje plastik, a w zasadzie benzynę, to wydziela też gaz, który zbierał mi się tutaj. Więc samo wypompowanie go nie wystarczy. Będę musiał również zablokować tutaj dostęp gazu. Dlatego te drzwi tutaj ustawimy je na auto, tak jak te. <clears throat> I teraz dopiero będzie można ten gaz ujarzmić. Tutaj też zabuduję, bo tutaj już tlen jest, więc nie trzeba nic pompować. Nie trzeba tutaj zostawiać otwartego. I kiedy to zrobią, dopiero wtedy ten gaz będzie faktycznie tutaj się kisić. Dobra, to jeden kryzys lekko zażegnany. Jeśli chodzi o bazę, to wentylacja działa już znacznie lepiej. Tlen tutaj widzę mi się władował i zdominował wentylację. Tak? Tak. Więcej tlenu leci niż innych rzeczy, ale jeszcze trochę załapuje. Chociaż to są miligramy, dobra. To zróbmy tak, że to zatrzymuję. Ojej, aż tak? Na alarmowo się ustawiło. I ciebie też. O, tutaj gdzieś był hacz, prosiłbym go upolować. Tak raczej pilniej, bo się schowa niedługo. E, te dwa bym prosił wykopać, zaczynając od tego i to zdekonstruować jeszcze. Pyk i pyk. Dobra. To usuwamy, to anulujemy, żeby trochę porządku zrobić. I muszę pamiętać, że jakbym chciał usunąć to, to muszę zostawić rurkę, bo inaczej mi rurkę yy, sprzątną i nie będę jej mieć. Dobra, tutaj niedługo się wyklują, o już zaraz się wyklują te biedne slicksterki. E, tutaj się zrobił nowy wybieg, ale widzę, że nie jest jeszcze wybiegiem. O co chodzi? Mm, za mało, za dużo miejsca ma, ok. Mm, trzeba usunąć dwa metry, więc zrobimy tak, że tutaj usunę dwa, tutaj dwa i zrobimy z tego sufit. Dzięki temu ten pokój będzie można poszerzyć w lewo, a jednocześnie ten będzie miał te dwa metry mniej miejsca. Potem można ewentualnie jeszcze te dwa obciąć i tutaj gdzieś wydłużyć, bo zależy mi na tym, żeby miał maksymalny możliwy rozmiar. Jeśli chodzi o roślinki, to większość nie rośnie. To pewnie głównie ta pszenica powoduje. Okej. Um, tutaj wszystko śmiga ładnie. Tutaj chłodzenie, jak idzie chłodzenie? A całkiem widzę chillowo. Wiecie, chłodzenie chillowo. Um, no tutaj już tak chillowo nie jest. Ewidentnie. Jak rurki wyglądają w tym miejscu? Z jakiegoś powodu jest tu woda. Z jakiegoś niezrozumiałego dla mnie powodu jest tutaj woda. Co to jest? Nie, to jest ciekły chlor. Skąd on się tu wziął?
Um, a, bo ona nie jest wyłączona. Nie jest wyłączona, to o co chodzi? Skąd tu się wziął ciekły chlor? Halo. Dziwne rzeczy się dzieją, których nie rozumiem. Dobra, e, musimy przede wszystkim przeciąć rurkę tu. Pyk. O. Niech sobie płynie tędy. Niech płynie naokoło i oddaje mi ten chłód, w sensie pochłania ciepło z całej tej części bazy. Tutaj są zwykłe rurki. W ogóle ile tego chloru jest? dwadzieścia pięć i osiem grama. I czy jego nie ubywa? Przecież on teraz jest gorący. Dziwne. No ale dobra. Przynajmniej bardzo łatwo wymienia temperaturę, co ciekawe. <clears throat> Tak. Tutaj widzę, pufty się nadeły i takie siedzą. <laughs> W porządku. Tutaj mamy zalążek hodowli nowej. Czy tutaj jest jako pokój? Tak, tutaj jest jako pokój. Tylko że no tutaj tak, jest ogrodzo-, odgrodzone od wody. To w porządku, bo bałem się, że jest otwarte i jeśli poziom wody opadnie, to się powiększy rozmiar yy, hodowli, przez co będzie za duża. Muszę te slickstery jak najszybciej zdeponować tutaj, dlatego w tym miejscu, jak jest priorytet... Aha, no tak. Tutaj nie ma priorytetu wystarczającego, dobra. Musimy tutaj zrobić miejsce, gdzie może się zbierać dwutlenek węgla i gdzie można trzymać slickstery. Ogólnie muszę zrobić też miejsce, w którym można wodu, tfu, wodór, ropę składować. Myślę nad tym, żeby tutaj zapewnić im dwa wybiegi, takie bardzo pionowe, o tu, zaś tutaj zrobić przetwórstwo ropy. Tylko że tutaj jest diabelnie gorąco. Moi duplikanci powinni tutaj schodzić już z kombinezonami. No, tylko myślę, gdzie im te kombinezony uszykować. Może tutaj. Zrobię takie miejsce, gdzie trzeba iść w prawo, tutaj kombinezony założyć i dopiero można w lewo. Taką strefę przejściową. Tutaj jeszcze niech dochodzą bez kombinezonów, bo to nie jest zbyt daleko od strefy z zanieczyszczonym tlenem, który nam nie przeszkadza aż tak. Natomiast tutaj wypadałoby zrobić sobie już prawdziwą dekontaminację, więc proszę mi to budować na ósemce. To jest raczej ważne. I tak, yy, oksygen? Nie. Wentylacja, czyżby? Nie. W jakiej zakładce to było? Zawsze się gubię w tym. Nie jestem mistrzem w znajdywaniu zakładek. No tutaj to na pewno nie. Meble, medycyna może? Nie. Halo, <laughs> gdzie to jest? Gdzie są stanowiska do ładowania gazu? No nie w energii przecież, w bazie?
Halo, ja potrzebuję kombinezony. Gdzie są kombinezony? Nie w automatyzacji przecież. W utilities ich nie ma. Stacje? Tak, to będzie stacja. Jest. Atmosuit checkpoint, dobra. Y, to jest jeden checkpoint. Y, odwrotnie. Tak. I trzy doki ustawimy. Chyba trzy to jest maks, ile mogę ich ustawić. Um, no albo cztery. Ok. No, niech mają tutaj jak najwięcej, bo trzeba będzie tutaj zrobić przejście, żeby ropę wydobywali na dole. I tak, to jeszcze trzeba zasilić i podłączyć do tlenu. Więc tak, najpierw wentylacja i tlen. Pyk. A wyprowadzimy tak, żeby to tak wyglądało bardziej, wiecie. Na pewno nie ładniej, ale tak trochę futurystycznie. Dobra. I tak, gdzie to ma iść? Tutaj. Ok. Tu i tu i tu i tu. Pyk. Mam nadzieję, że ten tlen nie będzie bardzo gorący, choć na to się zanosi niestety. Um, na razie wyłączymy ten wencik, żeby ten tlen trochę dalej dochodził. Czy tutaj trzeba podłączać prąd mi powiedzcie jeszcze? Tak, niestety trzeba. O, no, ale tutaj przecież mamy... O, proszę bardzo, <laughs> jak śmiesznie. Daleko do tego prądu nie miałem, więc nie ma problemu. Mogę to podłączyć od ręki. W porządku. I teraz, jak tutaj zbudują te doki i załadują mi trochę... A właśnie, jeszcze kombinezonów nie mam. No tak. Um, Exosuit Forge. To jest Exosuit, nie? Nie, to jest Atmosuit. Yy, no dobra, ale jaki to jest? Atmosuit, dobra. Atmosuit, ale chcę zobaczyć... O właśnie, gdzie się je tworzy? No dobra. Tutaj ubrania. Tutaj produkuję rzeczy, a tutaj egzoszkielety. Nie, egzokombinezony. No właśnie, to jest bez sensu. Um, dobra, spróbuję to zrobić. Gdzieś oczywiście w bazie jeszcze. Tutaj może niech wstanie. I tak. Te powinny, to powinno wytrzymać obciążenie w postaci nowego budynku. Ktoś jest uwięziony. Gdzie? Tutaj. Jakim cudem jesteś uwięziony, chłopie? Aha. <laughs> Dobra. Już checkpoint jest włączony i sprawdza, czy macie kombinezon wychodząc, a wy jeszcze nie macie skąd wziąć kombinezonu. <laughs> Świetnie. <laughs> Dobra. Um, ten wybielacz to w sumie niech się ulatnia, jak ten tlen pozwoli. To trochę odkazi. Tutaj się wykluło nowe młode, spoko, zwłaszcza że nie jest y, za ciasno im teraz. To jest bardzo spoko, że jeszcze im nie jest za ciasno.
Tego to by trzeba w tlenie przechowywać, ale no nie mamy jak na razie. Właśnie, musimy znaleźć jeszcze... Czy mogę już przerabiać? Nie mogę. Chciałem przerabiać skamieliny z dołu. O te tutaj. Ale dopóki ich nie zdobędę faktycznie, to nie mogę ich zlecić. Trzeba by wykopać chociaż jeden kawałeczek i dopiero wtedy. Um, dobra, farma slicksterów musi poczekać. O, ołów. <laughs> Sam się przetopił, czyżby, czy co? Farma slicksterów niestety musi poczekać. Tutaj w ogóle wulkan. <laughs> Natomiast teraz musimy przygotować się do robienia tych kombinezonów. Tak więc moc, kabel i ciągniemy kabla. Tu, tu i tu. I kabel naciągnięty będzie. Priorytet dam ósemkę, żeby to już powstało, bo to jest nawet pilniejsze od y, tych na dole. One zanim powstaną, gdzie one są? Tutaj gdzieś. O, tu. One zanim powstaną, to y, jeszcze trzeba mieć te kombinezony, bo na razie to nie ma co tam załadować. Proszę dostarczyć i tu dostarczyć, a tutaj to jeszcze nie istnieje. I tutaj wszędzie jest siódemka, siódemka, siódemka. Doskonale. Siódemka to powinno być wystarczające, żeby oni to dostarczali. A wam czemu jesteście ranni? Po walce z haczem, czy się oparzyliście od tych temperatur? Zobaczmy, jak tutaj z temperaturami stoimy. No właśnie, wchodzą już w temperatury osiemdziesiąt stopni. Na razie anuluję tu wszystko, z czym mogliby mieć bezpośrednio kontakt, żeby nie byli w stanie dalej kopać. I dopiero kiedy ogarną sobie kombinezony, wtedy będziemy myśleć nad wysyłaniem ich dalej. <laughs> Biedne dreko. <laughs> Otworzyli im chałupę i teraz będą musiały... Ej, ładnie skaczą. Nieźle sobie radzą nawet całkiem. Śmieszne zwierzaczki. Jakby nie wykorzystuję ich w ogóle, ale... A czekajcie, bo one co dają? One dają... O, Reed Fiber. Ale przecież Reed Fiber to ja mam też z tych roślin, prawda? Ło, aż mnie zlagło przy autozapisie. Um, o, jest. Reed Fiber. Aha, to ja to mogę albo uprawiać w ziemi, albo na nich hodować. Spoko. Śmiesznie się składa. A to cały czas będzie pikać. No trudno, niech sobie stoi. Um, tutaj by się przydało sprzątać to na dziewiątce. I wszystko z ziemi zapraszam zabierać. W ogóle, czy oni mają jak to zabierać? Zobaczmy.
Ustawmy tak i, nie, i niech na alarmowym spróbują. Jak nie mogą, to się akurat o tym dowiemy od razu. I to proszę raczej zamknąć, bo widzę, że wszyscy tutaj przybiegają, ale nikt jakby o to nie dba. Niech ktoś to ogarnie. Jak z bakteriami w ogóle stoimy, bo dawno tego nie sprawdzałem. Tu są w toalecie, to spoko, tam mogą być. Tutaj nie ma, nie ma, nie ma. Tutaj główna część bazy jest czysta. No tutaj to wiadomo, że będzie bardzo mocno skażone, ale to jest oczywiste. No tutaj trochę tego będzie. Trochę tych bakterii zawsze będzie przez morby po lewej stronie i pufty. I stąd się będzie wydostawać. No może się to kiedyś odkazi, ale nie wiadomo. Um, to bym mógł... Ej, w sumie zrobię tak. To zleję i zamienię na płytki. I dzięki temu, albo nie, anuluję to i po prostu rozkopę. Żeby tego szlamu tutaj nie było. Tylko zrobimy tak. Kopać, to kopać i to kopać. I to, żeby ten szlam stąd wypierdzielić. Tylko potrzebuję jednej drabinki w tym miejscu jeszcze, w tym celu raczej. O. I myślę, że pozwoli mi to trochę ograniczyć ilość syfu. Yy, tunele powietrzne, ok. Ale co on robi? Zwiększa im morale. I trochę grzeje. Ok. O Jezu. A to jest taka komora, w której się wchodzi i od dołu dmucha, a oni lata... Aha, usunęło mi to. Pomimo, że miałem kliknięte, to przestało. Fajnie, świetnie. Tutaj są transit tuby, które przepychają, są do podróżowania duplikantów. Szczerze to nie znam tej technologii. Tu są puflety, oksylit, dostawca i w sumie dekoratorka, trochę kucharka. Dobra, wezmę chyba oksylit, tych pufletów mam, a nowych ludzi nie trzeba. No i się slickstery narodziły. Małe slicksterki. No właśnie, a ja nie mam jak ich zapakować. Czemu tutaj jedzenie leży na ziemi? Do ciężkiej, nie lekkiej. Natychmiast chować. Czy w lodówkach jest miejsce? Jest jeszcze miejsce, spoko. Tutaj są składniki do gotowania, których jeszcze nie posiadamy, bo nie chcą rosnąć. A jak w ogóle rośnie nasze drzewko? Nie rośnie, bo nie jest podlewane brudną wodą. Czemu? Aha. No tak, nie jest podlewane brudną wodą, bo nie mamy jakiej nabrać dla niego. Już montuję pompkę. Oj. Albo i nie. Um, dobra, to to proszę yy, rozkręcić. Tak raczej pilniej. Mam nadzieję, że tam w ogóle dojdą w to miejsce. Halo, proszę drabinkę. Pyk. I zapraszam tu. A potem zrobimy pompkę tak najwyżej jak się da.
No to jest zalane, a to co? To działa czy nie? Jak tutaj w ogóle z bakteriami stoimy? Tutaj ich nie ma, co jest wspaniałą wiadomością, a tutaj jest food poisoning, co jest dość oczywiste. A temperatury w zbiornikach, tutaj jest no trzydzieści parę, tutaj też się zaczyna grzać do trzydziestu. Ale niedobrze, niedobrze. Priorytet muszę zwiększyć na lodopłytkach, bo nie wyrobią. Pomimo że tu jest niby cały czas chłodzone, to jakoś nie chcą ogarnąć temperatury tutaj. O Jezu, tylko tutaj można. Dobra. Niech powstanie. Można to zbudować, czy nie? Ej, skoro można, to anuluję drabinkę. I zapraszam robić pompkę. Um, nie wiem, czy to wydaje jedzenie, czy nie. Ty jesteś głodny? Nie, ty jesteś yy, za ciasno ci. No to za, słuchajcie, no. Mam dla was świetne wieści. Jak się was pozbędziemy, to już ciasno nie będzie. Takie wieści dla was mam. <laughs> Tutaj sobie oksylit ładnie leży. Mógłbym w sumie oksylit tutaj przechowywać, wiecie? Zrobię sobie chyba tak. I tutaj każę pakować oksylit, żeby on był tutaj składowany i nie marnował mi się, bo on się przyda potem do różnych rzeczy, na pewno. Więc fajnie by było go tutaj zostawić zapakowanego. Tutaj lodu widzę nie ma, ale donoszą już, żeby, o właśnie, robić lodopłytki. Świetnie, świetnie. Bob, główny budowniczy, widzę sobie całkiem ładnie radzi. Tutaj dostarczyli piaskowiec. Budowniczy robi za dostawcę. A, nie, nie, zwracam honor. Jednak, jednak czasami robi też to, co powinien. Dobra, więc na razie drzewko. To drze- drzewko jest podlane, zanim zrobili pompę. Skąd oni wzięli brudną wodę? Ja przepraszam bardzo. Ono miało dziewiątkę, ale nie było podlewane. I nagle podlali je zaraz przed tym, jak pompka powstała. No, szaleństwo sobotniej nocy dosłownie. Pomimo że mamy niedzielę, kiedy to nagrywam. Um, tutaj dam dziewiątkę. Nie ma magazynu na te rzeczy. Więc zróbmy magazyn, który będzie miał ustawienia. Tutaj co jest w tym magazynie? Węgiel. I rafinowany węgiel i trochę soli. Dobra, to zróbmy tak. Ty będziesz mieć sweep only i wszystko. Ale tylko sweep. I teraz yy, to mnie ugryzie w dupę w momencie, kiedy ja spróbuję sweepować jakieś rzeczy typu... Wywalcie to jajo. Jakieś rzeczy typu szlam. On wtedy priorytetowo trafi właśnie w to miejsce. A ty, idioto, nie śpij na ziemi, tylko wstawaj i kładź się do łóżka. Nie ma spania na ziemi. I jeszcze mi slime lunga rozprowadza po bazie. No co za menda.
O! Proszę mi to natychmiast odkazić. Już. Psikać offem. Halo, halo, halo. Wy nie idziecie do Slime Lunga. Wy idziecie się dekontaminować. Nie będziecie mi chorób rozprowadzać, dziady kalwaryjskie, tylko idziecie tu. A to piaskowiec, który jest pokryty slime lungiem. Świetnie po prostu. Dezynfekować to też. I dezynfekować to. Halo, gdzie jest? Zgubiłem. O, tu. Tyle, co zdążyłem sprawdzić, że nie ma nigdzie chorób i co? I roznieśli syfa. Dokładnie tak. Dobra, tutaj usunęli mi te, ten szlam, który był źródłem slime lunga. I on jest głównym tutaj źródłem slime lunga, bo tutaj wymiana gazowa jest mocno ograniczona, więc on tutaj się nie y, przedostaje za mocno. Tutaj w ogóle mógłbym wymienić podłogę i tutaj trochę przyciąć tę ścianę. Chociaż wybieg by mi się skurczył, to musiałbym go poszerzać znowu, to nie. A ile ten wybieg ma? osiemdziesiąt dwa, to i tak jest mały. To mógłbym tutaj ścianę położyć, potem to zerwać, położyć drugą ścianę i usunąć starą. Wtedy bym i wymienił ścianę i miał yy, powiększoną przestrzeń. A ścianę chciałbym wymienić po to, żeby pociągnąć tutaj kabel do tych drzwi. Ale to nie jest priorytet na tą chwilę. W odróżnieniu od tej rurki, która powinna już dawno istnieć. A ciebie anulujemy. Skoro sięgli tam, to nie trzeba ciebie kłaść. Dobra. Eee, tutaj siedem. Dostarcz kombinezon. Ok. I tutaj proszę mopować na ósemce, bo tutaj widzę się zaraz syf dostanie. A boję się, że trafi do obiegu, tak jak ten chlor, który w magiczny sposób mi się pojawił. Um, czy mogę oczekiwać, że ktoś tutaj przyjdzie, czy nie? I gdzie są jeszcze alerty? Trzy piaskowce są na alercie. Ok, czyli pozbierali prawie wszystko. To dobrze wiedzieć. Hmm. Oj, czy zapełnili tego, co ma tylko sweep only? Pokażcie. Aha, zapełnili go. No to super. To co ty posiadasz? A. Sandstone ze slime lungiem i tylko? Halo, przecież ja tam dałem sweep only. To dlaczego tu trafił jakiś piaskowiec? I to jeszcze ze slime lungiem, no. Kurczę. Dobra, ty jesteś pusty praktycznie. Co ty posiadasz w sobie? Rudy metali. Dobra, to wywalimy je i damy ci sweep only dziewiątkę i zapraszam to pakować. Zobaczymy, czy to wystarczy, czy trzeba mu jeszcze filtry dać.
Hmm. Bo to wygląda tak, jakby trzeba było dać oba. Zgody na obie rzeczy. Dobra, to teraz ustawię all i zobaczymy, czy zrealizują te żółte alerty teraz. Tak, ewidentnie. O nie, jednak nie. Myślałem, że tam idą, ale nie, jednak nie idą. Po ten piaskowiec głupi. Um, tutaj kopiuję ustawienia do tego. O, tak. Ty mi takie ustawienia. Tutaj widzę, już działa pokój. Tak, ma dziewięćdziesiąt sześć pól. Maksymalnie ile tylko może. To spoko. Piaskowiec zaczęli wyskubywać, to bardzo dobrze. Nie będą mi yy, hacze jadły byle czego. Tutaj jest spoko. Tutaj hacze mają git warunki. Tutaj jest wodór, którego się nie pozbędę już chyba nigdy. Hmm. No poza tym, że on puszcza bąka, to wiele nie wynika. Mógłbym się teoretycznie tutaj wkopać. Albo w ogóle ten wodór do bazy wpuścić. On by mi łatwo uciekł do góry, albo tutaj się... Ej, w sumie jak go tutaj wpuszczę, to mi się skumuluje tutaj pod sufitem, wiecie? To nie będzie złe. To zrobię tak. Um, kopę się tu. Kopę się tu i na razie tak zostawię. A potem tutaj otworzę i od razu każę zabudować. No, tak zrobimy. I niech ten wodór sobie tutaj wleci, bo tutaj on mi nie będzie przeszkadzać, nawet ze slime lungiem. Tu jest tyle czystego tlenu, że on naprawdę nie jest groźny w takim miejscu akurat. I tutaj też nikt nie będzie nim oddychać szczególnie, no on się po prostu z czasem odkazi. Weźcie to jajo, no mówiłem chyba o nim już. Ile różnych jaj w ogóle jest. Wszystkie jajka. A to co, przepraszam, skoro nie jajo? Co za durne, no jest jajo, którego nikt nie ruszy. Dobra, trudno. Sweep. dziewięć. A gdzie ono trafi, to już nie mam pojęcia. I zaczęły robić ropę, niestety. Niestety zaczęły robić ropę. Tutaj muszę oksylit. Oksylit jest. I dziewiątka. Dam duży priorytet, bo i tak tutaj za dużo rzeczy nie będzie wchodziło. Tylko ten oksylit od czasu do czasu. I tutaj proszę mopować, bo one biedne siedzą i generują mi ropę. Już zaczęły, pomimo że siedzą jeszcze w bazie. Czy tutaj wreszcie idzie tlen? Nie, bo nawet kombinezony nie powstały. Dlaczego? A, bo im nie zleciłem. Atmosuit Iron. Reed fibery, o Jezu. Dobra, um, musimy na szybko ogarnąć fibery teraz. Ajajajajaj, karamba. Tutaj jest i całkiem łatwy dostęp. Tylko że szlam. Koło sypialni. To nie jest dobre.
Niedobra o tym mówić. Hmm, tutaj nie bardzo mam dostęp do jakichś fiberów. Tutaj też nie. W sumie to mógłbym się tutaj wkopać, zobaczyć, co tu jest ciekawego, bo wygląda, jakby coś było. Um, dobra, dalej. Tutaj z tej części może coś przypadkiem zupełnym nie. Niżej też nie widzę, chociaż czekajcie. To jest Thimblereeda nasionko. Ok, mógłbym je posadzić. Jakie są warunki ich wzrostu? Thimblereed. Zobaczmy. dwadzieścia do trzydziestu siedmiu stopni to jest akceptowalne. Atmosfery całkiem ładne. I no halo. Ile? Dwa razy atmosfery są wypisane, w jakich to może żyć. I zanieczyszczona y, ziemia. Y, zanieczyszczona woda, przepraszam bardzo. Okej, a czy ty wydzielasz jakieś y, bakterie? Gdzie jest y, reed fiber? Jakiś dziki, halo, reed fiberki. Poproszę. No reed fiberki, nie róbcie mi tego. Weźcie, bądźcie, gdzie wy jesteście? Jakieś dzikie rosnące były tu, tam u góry były, nie? Gdzieś, gdzieś tam na dnie. Um, pogubiłem się. Koło sypialni, tutaj. Tutaj były reed fibery. Na pewno gdzieś. Um, no dobra, mniejsza. Tutaj ich nie widzę już, pomimo że widziałem niedawno. A po prawej stronie jak? Tutaj mamy gdzieś ich dzikie osobniki. Fiberki, halo. Tutaj nie będzie. Tutaj w ogóle tej rośliny nie ma u mnie na mapie praktycznie. Trochę niby jest, ale nie. Dobra. Um, zrobię tutaj grządki, tak szczerze. Szczerze, szczerze to zrobię tutaj grządkę dla nich. Bo czemu nie? Tu. I grządki. Odpauzuję, bo nie musi być na pauzie. Bzzt. Tak. Tutaj ostatnie dwa bloczki damy tajla. Pyk. I stację farmiącą. Pyk. Oj. Dobra. <laughs> W takim razie najpierw stację farmiącą, a dopiero pod spodem tajla. O, pyk. I teraz tak. Ok. Priorytet tutaj poproszę ósemkę. Żeby to powstało dzisiaj. To jest ważne, żeby powstało dzisiaj. I one będą podlewane. No i mam nadzieję, że nie produkują mi żadnych syfów, ale raczej tego nie robią, bo to tylko roślinki, no umówmy się. Co tutaj płynie? Przepraszam bardzo. Brudna woda. Brudna woda z tych umywalek. Okej. To nie problem. Sporo tej brudnej wody mi się robi, całkiem fajnie. Widać, że korzystają z toalet. No i jeszcze stąd płynie.
Dobra. Um, tutaj Thimblereedy proszę posadzić. Gdzie wy jesteście? Jest, o. Pięknie. Temperatura dwadzieścia dwa, trzydzieści parę. No to akurat macie warunki idealne. To dlaczego nie możemy zasadzić tutaj? Za nisko. Oj, czekajcie, czekajcie, czekajcie. W takim razie to anulujemy. Te dwa dekonstruujemy. Dziewiątki poproszę tutaj. Ładnie. To to w ogóle anulować. Nie wiem, kto tu zatwierdził to. Proszę anulować. To jest jakiś bóg. Um, tą drabinę proszę mi zdekonstruować też na dziewiątce. I tą drabinę zdekonstruować na dziewiątce. I teraz plantacja tutaj. Jedzenie tu. Tu, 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 tu. I priorytet na wszystkim. Halo. Dziewiątka. Doskonale. I teraz powinni ogarnąć. Dobra. Ja myślę, że w tym miejscu będziemy na dzisiaj kończyć. Dzięki wszystkim za oglądanie i widzimy się już jutro. Cześć!